Siemano mordeczki w kolejnym szybkim odcinku na moim kanale. Witam was serdecznie. Mamy tutaj maty. Mata 20 od SR Pyro, dostępny na Fajerwerki Shop z kodem PYROGANG -15 na zakupy. Zachęcam oczywiście do zakupu w naszym sklepie internetowym. Wysyłka gratisy dodajemy jak najbardziej. C one posiadają 20 sztuk w opakowaniu. No i zobaczymy, co te owe petardki potrafią. Dobrze mówię? Petardki? Czy emiter dźwięku? F3 kategoria. Dobra, widzimy się za chwilę.
To jesteśmy przy matach. Naszych maluchach 0,2 grama. Zresztą, no wiemy, jak to strzela. Nagrywałem dla was bęgery.
No.
To
Gips to mo.
będzie dokładnie to.
Ląd ozdobny?
To samo. Ozdobny ląd jest.
Ojejku, ja mogę tutaj zdjąć słuchawki. Słuchu sobie nie uszkodzę.
No taki pierdek, no. Z drugiej strony
Znaczy powiem, jaka cena dycha?
dycha minus kody rabatowe to wychodzi jakieś, wiesz, jakieś 7 zł za paczkę 20 petard.
No to tak.
To nie jest źle.
No nie jest źle. Dla zabawy może być.
Ja bym po nich nie jeździł jakoś bardzo, bo one chociaż są tanie.
Dają po uszach.
Wiesz, w porównaniu do Makol na przykład, gdzie Makole też mają ląd ozdobny, też 20 sztuk i kosztują 18 zł za opakowanie.
Nie, spoko. Uuu, ten jest taki szybszy, nie? Ale powiem ci, że daje po uszach troszeczkę.
No jak w sumie jak na 0,2 grama. Powiem tak, no jakby w sklepie zabrakło JC05 na przykład, mógłbym to wziąć.
No tak.
Po prostu. Co, patelnia?
Dawaj pod patelnię.
Może odbije, no.
Coś na pewno podbije.
Później sprawdzimy sobie je na decybelomierzu.
Może być. <laughs> Podbije.
Myślę, że takiego wyniku się spodziewałem, <laughs> szczerze mówiąc.
No, ale spoko jak na taką gramaturę. Nie jest jakimś szajsem po prostu.
Za tą cenę?
Za tą cenę, no.
No, za powiedzmy siódemkę nie byłbym jakoś mega.
<laughs> Nie wiem, ktoś chyba nas tu ostrzega.
Co to było?
Jakiś ptok to był. Wiecie.
Ale
No, dobrze, dobrze, jeszcze chwilę.
za te pieniądze z 7 zyla nie byłbym zły, jakbym to kupił. W sumie kupiłem to, <laughs> więc no nie jestem zły, jakbym miał z tego strzelać tak normalnie.
Nie, spoko wypadają. To teraz można.
To co, decybelomierz? To co, znowu ja przytrzymam decybelomierz, a ty je odpalisz, widzisz?
Albo Luka to nie odpali. Możesz mu dać. Czekaj. Bo trzymaj.
Dobra, trzymam, trzymam.
Jednak muszę zatkać ucho. Jedno chociaż.
Proszę bardzo, żeby nie było.
No, odpalaj śmiało.
118,6.
No okej.
Możemy porównać jeszcze raz.
Tak, no żeby zobaczyć, czy są w miarę porównywalne. A masz tam, dobra.
Podczas nie biorę.
Częstuj się, dobra.
Max.
O, tak, wyzeruj.
Trzymaj. <laughs> Misja. Czekaj, no. Dobra, może wejść.
Okej.
Tak. No. Mogły być trochę dłuższe te ląty, nie?
No zawsze przy tych ozdobach tam mało.
119,2.
To jeszcze inaczej wyszło, jeszcze więcej.
Jeszcze jedna?
Możemy.
Wychodzi, tam to wychodzi, że po prostu są...
Już mam tutaj.
Muszą trzymać normę, nie?
Wiesz, no to też
O! No to już takie, nie?
119,6.
No.
Pniemy się do góry.
<laughs> Powiedzmy, że jeszcze 3 sztuki i by przebiły 120.
<laughs> No ja wiem, kiedy by przebiły. Ja byś tu odpalił, tak blisko.
Pewnie tak.
Dobra, to decybelomierz już koniec.
No, odpalę jeszcze dwie naraz może.
Dzięki.
Szczerze mówiąc, taka siódemka.
No, jak za tą cenę?
Po prostu.
No tak, za tą cenę jest
Wiadomo, że rewelacyjne nie są.
spoko.
Ale z drugiej strony, choć ja nawet nie wiem, czy ten lont ozdobny to jest plus, bo jest jakiś dodatek, czy on mnie często irytuje bardziej niż...
Wolałbym flarę przed wybuchem.
No albo... Nie wiem, no bo ten lont ozdobny zawsze są takimi kikutami. Zawsze mi się wydaje, że to raz, dwa wybuchnie.
No tak. No.
Za 7 zł.
7 na 10.
No.
Także tyle.
Spoko petardki do luźnego, po prostu. Tyle.
Ocencie sami w komentarzu. I to tyle.
No i co? Ja klasycznie zapraszam jeszcze raz do wszystkich linków w opisie.
I zapraszam na stronę. Nara.
Instagram.